Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii W W E dwa K dwadzieścia cztery Universe Mode. Przed nami pora na kolejny odcinek i dzisiaj mamy kolejne Raw na drodze do Elimination Chamber Premium Live Event i będzie to walka kolejna kwalifikacyjna do Elimination Chamber meczu. Jak już wiemy, po ostatnim Raw będzie to oficjalna walka number one contenders, e, ponieważ Rhea Ripley wybrała, że zawalczy o pas Women's Championship na WrestleMania, co oznacza, że na ten moment nie ma żadnych planów odnośnie walki o pas Women's World Championship właśnie na WrestleMania, dlatego poznamy, kto zmierzy się z Liv o ten pas właśnie podczas walki Elimination Chamber. Jak już wiemy, mamy na ten moment trzy zawodniczki. Jest to Nia Jax, która nie musiała walczyć akurat walki kwalifikacyjnej, bo została wynagrodzona za to, że w pełni sprawiedliwie czysto przypięła mistrzynię, czyli Liv Morgan na jednym z Raw przed Bash in Berlin. Mamy Raquel, która wygrała wa- walkę kwalifikacyjną, mamy Iyo, która wygrała walkę kwalifikacyjną. Teraz poznamy czwartą zawodniczkę, która tutaj będzie i będzie to albo Bayley, albo jej rywalka w tym pojedynku. I rywalką Bayley w tym pojedynku będzie Carmella, a więc jedna z tych zawodniczek będzie czwartą zawodniczką i wtedy zostają nam dwa miejsca. Piąte miejsce będzie wypełnione na walce na, za, za tydzień na Raw, która będzie dość dużą walką, bo to będzie Battle Royale. Oto, oto ostatnie miejsce, gdzie będzie walka, bo szósta zawodniczka, która będzie, to będzie zawodniczka, którą dopiero zobaczymy, jak będzie Elimination Chamber Premium Live Event. Więc G M Raw ma taką małą niespodziankę jeszcze odnośnie jednej zawodniczki, która się pojawi i ona właśnie będzie dopiero na Elimination Chamber. Więc jeszcze dzisiaj i za tydzień mamy walki kwalifikacyjne do Elimination Chamber e, pojedynku Number One Contender do pasa Women's World Championship. No a teraz będziemy mogli już rozpoczynać opener dzisiejszego Raw. Tydzień temu właśnie Iyo Sky dała radę awansować i zobaczymy, czy teraz jej była, może powiedzieć, no nie tag team partnerka, ale e, była, jakby to nazwać, no partnerka z Damage Control, tak to może na, mogę, można nazwać spokojnie. Więc zobaczymy, czy właśnie te dwie zawodniczki będą. Na pewno już jest Iyo, zobaczymy, czy będzie Bayley. Bayley teraz kontruje Carmelę. Nie mamy jeszcze splash, wykonanie Bayley. Kilka uderzeń. Carmella kontruje. Carmella to jest zawodniczka, którą pamiętam, że nieraz często mi było ciężko ją przypiąć, bo ona ma ten super kick jako finisher i nie wiem czemu bardzo często po prostu nie pojawia mi się, przynajmniej z ostatnich pojedynków pamiętam, nie pojawia się ten trójkąt nawet do kontry, jak ona robi ten finisher. A to z tego względu jest ciężko często ją pokonać, jak ma tego finishera i już po prostu trafią, to mogą być problemy. Dlatego na pewno trzeba uważać na Carmelę w tym pojedynku. Teraz Bayley jest wyrzucona z ringu kompletnie.
Carmella idzie za nią. Teraz Bayley kontruje. I wraca do ringu Bayley. Jakiś może dive nie udał się. Może jakiś teraz? Myślałem, że się coś uda, ale nie. Carmella wraca teraz do ringu za to i od razu łapie Bayley, która była bardziej przygotowana na jakąś właśnie jakiś dive, ale nie udał się żaden, bo nie było takiej opcji zbytnio. Jeszcze raz Possum attack od Carmelli. Carmella, jeśli się nie mylę, w rzeczywistości była tylko raz mistrzynią, po tym jak zrobiła cash-ina, e, walizkę Money in the Bank, chyba potem nie była, tak mi się przynajmniej wydaje. W ogóle Carmella oczywiście od dłuższego czasu już nie ma. Jestem ciekawy właśnie, czy czasem, bo wydaje mi się, że jeśli Carmella wróci, to to będzie ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bo już nie wiem, jak długo jej nie ma. Cały ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jej nie było. Więc wydaje mi się, że gdzieś w, nie wiem, gdzieś wiosna dwa tysiące dwudziestego trzeciego, chyba gdzieś wtedy ona e, miała tą przerwę po tym, jak była w ciąży, tak mi się wydaje, ale nie jestem dobrze, nie jestem, nie pamiętam dobrze. No tak czy tak, może zawsze jak, zawsze jest jakby ten okres, gdzie mamy grudzień, jakby blisko jest na przykład do, czy ja nie mogę zrobić sygnaturę? Zapomniałem, jaką ma sygnaturę Bayley. Zawsze jak jest właśnie ten okres, że mamy już blisko Royal Rumble, to zawsze właśnie to jest taki, no, idealny moment na taki potencjalny powrót i byłoby na pewno fajnie. Bo jednak tym bardziej, że na przykład teraz mamy te pasy Women's United States Championship i... Czemu nie mogę zrobić? No, w końcu mogę zrobić sygnaturę Bayley to Belly mamy zrobione. Mamy przypięcie. jeden, dwa i Carmella wstaje. Właśnie jak tam mówiłem. Teraz mamy w rzeczywistości pasy Women's United States i Women's Intercontinental Championship, więc y, to akurat na przykład kolejna zawodniczka, która by spokojnie mogła być taką midcardową mistrzynią, czyli właśnie Carmella. Teraz Carmella kontruje. Ale nie jest przygotowana na to, że Bayley w tym momencie trafia Rose Plant zrobiony i czy to jest koniec tego pojedynku? Mamy przypięcie jeden, dwa i trzy. Tak właśnie jest Bayley. W miarę szybko poradziła sobie z Carmelą i jest kolejną zawodniczką, która oficjalnie zawalczy w walce Number One Contenders Elimination Chamber, czyli Nia Jax, Raquel Rodriguez, Iyo Sky i Bayley. To są cztery zawodniczki, które mamy, tak jak już mówiłem, za tydzień Battle Royale o piąte miejsce i dopiero na Elimination Chamber poznamy tą ostatnią zawodniczkę, która też zawalczy w tym pojedynku i możemy iść dalej. I teraz w akcji zobaczymy mistrzów tag teamu. E, No jeden z nich, nie- tylko nie wiem, czemu ma pas. E, Ponownie tutaj robię właśnie, już raz e, wchodziłem, może powiedzieć, tutaj jakby dawałem ich wejście, ale właśnie nie nagrywałem, bo właśnie zauważyłem, że dziwne to było, że Tama Tonga nie wchodził z pasem, więc pomyślałem sobie, że na, e, znaczy Tanga Loa nie wchodził z pasem, więc pomyślałem, że zrobię na nowo, ale on dalej nie wchodzi. Nie mam pojęcia czemu, tylko Tama Tonga ma pas ze sobą, ale mniejsza o to. Najważniejsze, że mamy tutaj mistrzów tag teamu oczywiście w akcji, razem z nim, z nimi tutaj Jacob Fatu. Jak wiemy, Bloodline nie będą bronili swoich pasów tag teamu na Bash, e, na, znaczy Elimination Chamber, bo na Bash in Berlin obronili w walce rewanżowej z Rated R K O, gdzie tam właśnie ponownie zostali, jakby ponownie pokonali Rated R K O i zostali na dłużej tymi mistrzami.
Ale będziemy widzieli kogoś z Bloodline na Elimination Chamber, bo Roman Reigns będzie walczył na właśnie na Elimination Chamber i będzie tam walczył, gdzie będzie bronił swoje pasy. Myślę, że już możemy tutaj czekać na rywali Bloodline'u, bo oni już są w ringu. A ich rywalami będzie tag team chyba, który zaczyna na SmackDown, jeśli dobrze pamiętam. Tak, na pewno na SmackDown oni zaczynali, ale podczas brand, y, może nie, może nie brand splita, bardziej takiego shake-upu jakby trafi na Raw oczywiście, a tym tag teamem są Street Profits, a więc oni zmierzą się z Bloodline'em po raz pierwszy. Nie było takiej jeszcze na pewno walki, bo Bloodline oczywiście pojawił się, pojawił się na Raw, jak dobrze wiemy, a oni byli na SmackDown właśnie przedtem i jakoś na Raw, odkąd te dwa tag teamy były, nie zmierzyły się, jeśli dobrze pamiętam. Przynajmniej się tak wydaje, że te tag teamy się nie mierzyły ze sobą. A czemu nie? Breaka możemy zrobić w sumie. Czemu nie? Tama Tonga nie będzie czekał i pora zaatakować jednego i drugiego i atakujemy od razu clotheslinem. Montez Ford tak troszkę bardziej się odbija. Tama Tonga atakuje Tanga Loa, czemu nie? I teraz mamy jeden wielki brawl pomiędzy tym tag teamem, pomiędzy tymi dwoma tag teamami. No i teraz troszkę się to gorzej kończy dla Bloodline'u. Ten brawl teraz oni obrywają bardziej. Może to jednak był zły pomysł z tym atakiem, a Tanga Loa sobie już tam poradził. Jacob Fatu tu idzie, no i to może być problem, jeśli Jacob Fatu nagle się tutaj wmiesza. A nie właśnie, czy on może, może on ich nie może ruszyć przez to, że będzie dyskwalifikacja wtedy. Bo chyba normalnie by ich ruszył. Coś by normalnie chyba zrobił. <laughs> Tak, Jacob Fatu jest troszkę jakby, nie wiem, sam nie wie co zrobić chyba. Czy mogę sterować Jacobem Fatu? Czemu nie? I teraz atakujemy Angelo Dawkinsa. Czemu nie? Myślę, że Jacob Fatu tutaj potrzebny jest do pomocy, bo troszkę obrywają właśnie. I mocno uderzenie prosto w głowę Monteza Forda. I jeszcze teraz Angelo Dawkins atakowany. Kontra. I teraz kontra. I jeszcze atakuje tutaj Jacob Fatu. No mają problem Street Profits, bo trzech na dwóch to jest w tym momencie. No i ta walka nie dojdzie do skutku. Tam mieliśmy tutaj brawl przed tym pojedynkiem, a więc tej walki nie zobaczymy niestety jednak. Mieliśmy zobaczyć tutaj, a może jednak zobaczymy? Myślałem, że to już jest koniec, ale dobra. Super kick. Atakujemy dalej Monteza Forda i resztę, Monteza Forda i Angela Dawkinsa oczywiście. No a to jest niesprawiedliwy pojedynek w tym momencie. Czy Jacob Fatu został wyrzucony właśnie z tego pojedynku? Nie wiem, czy tak było, czy nie. Teraz na razie headbutt widzimy tutaj. Tam chyba... Nie wiem, czy ten pojedynek się oficjalnie zaczął, czy nie. Na razie wiemy, że po prostu Angelo Dawkins jest tutaj dalej atakowany, to wiemy. Ale właśnie coś tam dalej dzieje? To nie mamy pojęcia.
Jacob Fatu ewidentnie chce jakby cały czas atakować tutaj Angelo Dawkinsa. Nie wiem właśnie, czy ta, dwa-, ta dwójka oficjalnie walczy, czy nie, nie mam nawet pojęcia. Może teraz Angelo Dawkins. Stand jest Jacob Fatu, to może jest moment dla Angelo Dawkinsa. Jeden wrzucony, no i to chyba jest w tym momencie chyba oficjalnie zaczynam tą walkę. Nie mam pojęcia, ten brawl jest... Ten brawl chyba jest zakończony i chyba oficjalnie walczymy, nie mam pojęcia już naprawdę, się aż pogubiłem w tym wszystkim. No ale chyba Tama Tonga i... Chyba Tama Tonga i właśnie Montez Ford to są ci aktywni? A nie, Angelo Dawkins jest aktywny. No chyba tak, chyba to jest Tama Tonga i Angelo Dawkins. No dobra, czy jednak tak to wygląda. Ale mieliśmy potężne zamieszanie. Jacob Fatu został wyrzucony z tego pojedynku, a troszeczkę za późno <laughs> wydaje się, bo już swoje zrobił tutaj. Dość dużo tych uszkodzeń zadał już w tym pojedynku. Step up Enzuigiri się nie udało. Kontra. Mocne uderzenie i próba zmiany, ale nie będzie tej zmiany w tym momencie. Teraz kontra. Angelo Dawkins do narożnika wrzuca. Tama Tonga. Teraz mamy zmianę, więc Tama Tonga tutaj nie da rady nic skontrować. Montez Ford, odbicie od lin, dropkick i jeszcze splash od Angelo Dawkinsa. Nie jest stand Tama Tonga, może będzie przypięcie. Nie będzie jednak na ten moment przypięcia. A Montez Ford atakuje Tanga Loa. A liczony jest Tama Tonga. Więc mamy zmianę. Angelo Dawkins wchodzi do ringu. Tama Tonga w tym momencie bierze broń. I w sumie czemu nie? A dobra, <laughs> jednak udało mu się, dobra, masz szczęście, Angelo Dawkins. Miałem, miał tutaj Tama Tonga wrócić i od razu go zaatakować kendo stickiem, ale no udało mu się. To trzeba przyznać, Angelo Dawkins tutaj w miarę był czujny i dał radę skontrować. Teraz kontra Tama Tongi. Clothesline zrobiony. Tanga Loa wchodzi do ringu. A, bo teraz ja steruję ta-, Tanga Loa, tak, zapomniałem. Teraz właśnie przez to, że troszeczkę tutaj pomieszałem, to teraz muszę za każdym razem, jak ktoś wchodzi, tutaj właśnie osobą tą sterować. Angelo Dawkins ma sygnaturę. Na razie na nie użyję. Czy nie ma running? Nie, chyba nie ma. Odbicie od lin. Jeszcze atak tutaj, to nie jest sygnatura oczywiście cały czas, ale mamy przypięcie. No przypięcie mistrzów, myślę, żeby na pewno gwarantowało jakiś title shot w przyszłości.
Teraz Spear, to jest jego sygnatura, tak jest, to jest jego spear, e, sygnatura. Spear zrobiony, ale kick out, Tanga Loa wstaje bez problemu. I teraz nie wiem, czy Dawkins nie chciał czasem zrobić finishera, ale Tanga Loa go uprzedził. I teraz Tanga Loa ma szansę na sygnaturę, czy sygnaturę zobaczymy? I tak będzie, powerbomb zrobiony. Teraz jeszcze kopnięcie w nogę. I jeszcze jedno, no teraz się skupia na nodze Angela Dawkinsa, aby chciał skontuzjować mu tą nogę. I kolejne kopnięcie, no i to oznacza, że Dawkins jest stunned, a więc to jest darmowy finisher, można powiedzieć, dla nas. I pora na finisher Tama Tonga w tym momencie to będzie powerbomb zrobiony. Montez Ford wyrzucony. Czy Angelo Dawkins da radę wstać jeszcze? Mamy przypięcie. Mamy jeden, dwa i trzy. Tak jest, a więc Bloodline wygrywa, Tanga Loa przypina Angela Dawkinsa. Zamieszania było niesamowicie dużo, ale ostatecznie jednak Bloodline zgarnia zwycięstwo w tym pojedynku tag teamowym. Dużo się działo, to na pewno dużo się działo. To nie był taki byle jaki na pewno pojedynek tag teamowy. No a teraz został nam już tylko jeden pojedynek, ten duży main event, który był zapowiadany tydzień temu oczywiście. Potężny main event, gdzie mamy dwie rzeczy, można powiedzieć, w stawce. I przed nami main event dzisiejszego Raw. Tak jak już mówiłem, zapowiadany duży main event dzisiejszego Raw, gdzie mamy dwie rzeczy w stawce. Mamy walkę nie tylko o to, kto będzie piątym uczestnikiem walki o pas Undisputed Universal Championship w Elimination Chamber meczu na Premium Live Evencie, ale też mamy tutaj w stawce pas Intercontinental Championship, czyli Rey Mysterio i A J Styles. Zobaczymy, który z nich wyjdzie stąd jako nie tylko mistrz Intercontinental, ale też zawodnik, który zawalczy o pas Undisputed Universal Championship na Elimination Chamber. To byłaby dopiero przed historia, gdyby Rey Mysterio teraz wygrał pas Intercontinental i dosłownie za, kil- za dwa tygodnie był też jeszcze Undisputed Universal Champion. Miałby trzy pasy Rey Mysterio, bo, bo jak wiemy, Roman nosi dwa pasy jako Undisputed Universal e, W W E Champion. Więc no, to mogło być dość niesamowite. Jednak na drodze Rey'a Mysterio stoi gość, który jest mistrzem od Backlash Premium Live Event, czyli od pierwszego Premium Live Eventu w tym sezonie. Czyli za niedługo dobije do może rok, jak jest mistrzem tym Intercontinental. Żeby to zrobić, musi pokonać dzisiaj Reya i musi potem jeszcze, jeśli tutaj właśnie wygra, to na WrestleMania obronić pas i dopiero potem jeszcze na następnym Premium Live Evencie by musiał to zrobić, więc nie jest na pewno nic prostego dla A J Stylesa, ale zobaczymy, czy będzie w stanie to zrobić, czy nie. To jest walka, na którą A J Styles się zgodził, bo nie musiał brać tej walki, ale chciał zawalczyć, chciał mieć okazję walczyć o pas Undisputed Universal Championship, bo A J Styles sobie dobrze sprawę zdaje z tego, że jest po prostu jednym z najlepszych zawodników w tym Universe Mode, bo tak długo jest mistrzem, praktycznie większość swoich pojedynków wygrywa.
I po prostu wiedział, że powinien zawalczyć o ten pas. Wiedział, wie też dobrze, że to jest ryzyko duże, że może ten stracić pas, ale jak widać, nie dziwię mu się, ale jest pewny siebie, jest pewny siebie. Nie dziwię mu się, bo jednak jest długo tym mistrzem, wygrywa większość pojedynków, więc nic dziwnego, że jest pewny siebie, choć to może się zakończyć dla niego tragicznie, bo może się skończyć, że nie tylko, nie tylko nie będzie miał walki o pas Undisputed Universal, ale też może skończyć tak, że będzie bez pasa. Zobaczymy, czy Rey Mysterio ponownie w swojej karierze zostanie Intercontinental Championem. Będzie jednak ciężko, bo na jego drodze stoi A J Styles, który w tym sezonie ma prawdopodobnie najwięcej, jakbym miał zgadywać, to myślę, że ma on najwięcej obron pasa z wszystkich mistrzów. Tak mi się wydaje, nie ukrywam. Jak tak sobie myślę, najwięcej razy obronił pas. Dlatego właśnie ciężkie na pewno wyzwanie przed tutaj Rey Mysterio. Pas już w górze, więc będziemy mogli lada moment rozpoczynać walkę o pas Intercontinental Championship. I mamy już gotowych zawodników. Zaczynamy main event dzisiejszego Raw, który naprawdę jest ogromnym main eventem, bo mamy właśnie dwie duże rzeczy w stawce. Pas oraz szansę do walki o pas W W E Uni-, Universal Undisputed Championship. Undisputed Universal Championship, tak dokładniej. Styles wrzuca do narożnika Reya. Kilka uderzeń, kopnięcie nawet teraz. Jeszcze jedno kopnięcie. I teraz kontra Mysterio. Rey odbija się od lin, ale jest skontrowany. Teraz złapany przez Stylesa, który mu chyba zrobi Burning Hammer czy Neckbreaker? Ani to, ani to. Taki bardziej coś jak Powerbomb w sumie. Najbliżej to do Powerbomba bym powiedział, że wyglądało. Exchange pomiędzy Reyem i Stylesem na w miarę jeszcze początku tego pojedynku. Jeszcze jedno? Czemu nie? A za niedługo będzie stun, więc w sumie to Styles się myli teraz akurat. Ale teraz trafia. I trafia ponownie Styles. I Mysterio trafia. I Styles trafia. Aha, dobra. <laughs> Jednak nic z tego, nie wiem. Nie trafił tutaj Styles, dlatego właśnie exchange się zakończył przedwcześnie. Kontra świetna Reya. Kontra Stylesa.
Miało być coś innego, ale też może być piękne przejście do takiego reverse D D T. To naprawdę wyglądało pięknie. Ogólnie to jest jeden z takich według mnie, no nie wiem, jakoś mi się mega to podoba, naprawdę. To jest jeden z takich moich ulubionych, może underrated ruchów wrestlingowych, naprawdę. Ja jakoś nie wiem, mega mi się podoba właśnie takie odbicie od lin i przejście tak, zwłaszcza jak to jest takie płynne, przejście z moonsaultu do właśnie reverse D D T. No właśnie wydaje mi się, że z obecnych zawodników w W W E to chyba to tylko Styles robi, więc naprawdę jest taki mega fajny, bym powiedział, underrated ruch. Kontra. Czy to będzie Calf Crusher poza ringiem? Nie będzie. Rey Mysterio kontruje. I to Styles obrywa w swoją nogę. I rzucony jeszcze w ring post jest. Teraz kontra. Styles już sygnatury nie ma, ale jest bliski finishera. Nie chciałem robić uniku, tylko chciałem się właśnie wejść tutaj, odbić się i zrobić moonsaulta. I teraz mamy finishera. Styles wróci do ringu. Powolutku, ale powinien wrócić. Styles teraz perfekcyjnie złapał Reya Mysterio. No i pora na Styles Clash w wykonaniu A J Stylesa. Rope break nie jest widoczny. Mamy jeden, mamy dwa i mamy kick out. Ale czy on ma resiliency? Bo jeśli tak, to znaczy, że on skick-outował bez resiliency. Teraz jeszcze szybki kick up i kopnięcie prosto w głowę i kolejne teraz uderzenie. Kontra. No i to jest moment dla Stylesa. Ależ teraz świetny unik Reya i go złapie za nogę. To znaczy, że teraz ma Rey signaturę. Jeszcze będzie D D T. Tak jest. Styles wypada za lin. To jest bardzo dobry ruch w tym momencie dla niego. Że znalazł się właśnie za linami. Kontra. Teraz jakby miał A J Phenomenal Forearma, to byłoby to piękne. Rey Mysterio nie ma finishera, więc nie może jakiegoś takiego f-, e, Frog Splashu zrobić z samej góry, by chciał. Teraz za to to będzie świetna Hurricanrana poza ringiem. Kontra. Styles teraz znajduje kontrę. Czy będzie próba powerbomb jakiegoś? To będzie powerbomb na tą barykadę. Tak jest. Mocno tutaj obrywa Rey Mysterio. Szybki, szybko jednak tutaj sobie poradził i wstał i tak. A Styles jest gotowy i to miało być coś innego. Może być też jeszcze to, ale tutaj nie trafi. Miała być to próba forearmu, ale się nie udało. I Rey ponownie wychodzi poza ring. Nie musiał tego robić akurat, ale, ale chciał. Jak widać, Enziguri zrobione. Kopnięcie w nogę, ale to Styles obrywa ponownie. Clothesline. Kontra. Calf Crusher poza ringiem? Nie, ponownie Styles jest skontrowany. Calf Crusher po prostu nie trafi. Jakoś nie ma szans na to.
Rey Mysterio ma finisher, mogą być kłopoty dla Stylesa. Ale nie, bo on nie próbował tego finishera nawet w ogóle, coś ciekawe. Nie tylko właśnie skontrował go Styles, ale on nie próbował, więc dobrze dla Reya, że nie próbował robić finishera, bo byłby skontrowany w tym momencie. Tak, szybko wstaje. Dużo właśnie takich szybkich, takich szybkich kick-upów, taki instant recovery często robi Rey Mysterio, tak zauważyłem. Odbicie od lin. Splash trafia. Oj, to mogą być kłopoty dla Reya. Styles jest gotowy na Phenomenal Forearm. Czy zobaczymy po raz pierwszy dzisiaj Phenomenal Forearm? Tak jest. I Styles trafia. Krew na twarzy Reya. Mamy przypięcie. Czy to jest zakończenie, zakończenie tego pojedynku? Jeden, dwa, Resiliency. Czy jednak miał to Resiliency i dopiero teraz używa? No dobra. Kopnięcie w głowę? Nie. Mysterio kontruje. Kontra też Stylesa. Rey ma finishera, A J nie ma nic, ale ma chyba, co jest ważne, Resiliency tak w ogóle na przyszłość. Jakby potencjalnie właśnie Rey coś tam trafił. Trafi teraz Splash. I właśnie, propos. A nie, tak nie, nie będzie tego robił. Senton taki próbował zrobić, ale nie dał rady trafić. I to teraz byłoby to perfekcyjnie, gdyby miał sześć jeden dziewięć, ale nie ma. On ma teraz taką sygnaturę, ale teraz za to przynajmniej dropkick w jego wykonaniu. Odbicie od linii. Nie, on idzie chyba zrobić Frog Splasha. To jest moment, w którym no ten taunt mu przeszkodził. Ten taunt spowodował, że tego nie da rady zrobić. Ale i tak coś tam próbuje i trafia. I mamy przypięcie. Czy to będzie koniec tego pojedynku? Nie, nie będzie to koniec tego pojedynku. Jeszcze kopnięcie teraz. Dropkick w nogę. Kontra ta Styles znajduje kontrę. Nie tak to miało wyglądać, nie ukrywam. Ale dobra, może się uda go. No i tak to, nie tak to miało wyglądać. Miałem użyć czterysta pięćdziesiąt splasha, ale on właśnie jednak jest dobrze ustawiony. Enzuigiri. No i może teraz damy radę. Nie, on szybko wstaje ponownie. I trafia tym splashem. I teraz, to jest moment dla niego. I nie trafił. Frog Splash nie trafia. To jest problem dla niego. I teraz A J Styles jest gotowy. Po tym Frog Splashu nieudanym A J jest gotowy. czterysta pięćdziesiąt Splash. Trafia A J Styles. Ma dwa finishery. Teraz pora na... Czy dam radę to zrobić? I tak będzie. Pop up Styles Clash w wykonaniu A J Stylesa. Ale to nie jest koniec, bo A J Styles wie, że może jeszcze zrobić coś jeszcze przy okazji. I to jest próba Phenomenal Forearmu. Albo to będzie strzał w dziesiątkę, albo A J Styles przekombinował. I to był strzał w dziesiątkę, tak jest. A więc Pop-up Styles Clash do Phenomenal Forearmu i to jest Koniec, tak jest. A J Styles wygrywa ten pojedynek, a więc A J jest dalej mistrzem Intercontinental i jest piątym zawodnikiem, który będzie w walce Elimination Chamber o pas. Roman Reigns, Randy Orton, Cody Rhodes, Seth Rollins, A J Styles i jeszcze jeden zawodnik. To ma potencjał na najbardziej potężny Elimination Chamber match w historii. Naprawdę. Zobaczymy jeszcze właśnie, kto do nich dołączy, bo zobaczymy Fatal four Way, jeśli chodzi o main event następnego Raw. Fatal four Way o to, kto będzie ostatnie miejsce. Na dzisiaj było to tyle. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!